Ostatnio wystartował mój serwer Minecraft ajscube z trybem Survival plus działki. Zastanawiało mnie, jak to jest grać jako gracz. Dlatego w tym odcinku spróbuję stać się jak najbogatszy. Zapraszam do oglądania. Zalogowałem się na inne konto i dołączyłem na serwer. Dzięki Mikołajowi od razu odebrałem darmowe dwa klucze na tryb. Dobra, odbieramy prezent. Ho, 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 werka kotki, dam ci prezent. I uwaga, uwaga, co dropnie. Kurde, tak blisko. Okej. Mm, sprzedaj. Dostałem dwadzieścia jeden dolarów, to trochę mało jak na start, ale cóż. Zobaczmy, nic nie ma. Mamy dwa enchantowane złote jabłka, które nam się nie sprzedadzą, dlatego możemy je sprzedać. Sprawdźmy sobie, ile jest za złote jabłko tutaj. Tutaj chyba w ogóle nie ma złotych jabłek. Oj, to będzie trochę drogo. Tak myślę, że będzie drogo sprzedaży. Skoro tu żadnych złotych jabłek nie ma. Chwila, przejdę, że to jeszcze raz. Okej. To nam dobrze nawet na plus. Sprzedamy sobie za dwieście pięćdziesiąt jeden. Myślę, że to jest rozsądna cena. Potem poszedłem na R T P, zdobyłem podstawowe itemy i postanowiłem zbierać kwiatki, by zobaczyć, ile dostanę z nich pieniędzy. To nie powinno być drogie, ale możemy sprawdzić, ile będzie za jeden taki. Okej, pozbieramy, to dodatkowa gotówka, chociaż mało, ale jest dodatkowa. A kasa nam się przyda. Okej, pięknie, mam sześćdziesiąt sześć yy, dolarów. O, tutaj jeszcze można sobie zebrać. Dalej zbierałem słoneczniki, lecz po jakimś czasie dzień się skończył. Zabił mnie zombie. I to wszystko przez jeden skrót klawiszowy. Ktoś, którym to się włączało hitboxy teraz? G? Nie. Oj. Oj!
Oj, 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 oj. Zostałem bez niczego. Jednak nie chciałem tak kończyć tego odcinka. Zacząłem od nowa z pięćdziesięcioma dolarami w ręku. Okej, chociaż mam tyle. O! Tego, czego szukałem! Wioska! Znalazłem to. Wioskę. Tam postanowiłem zbudować moją pierwszą działkę. Mówię wam, trochę zajęło mi zbieranie pieniędzy na tą działkę. Jednak na końcu się udało.
No może być do sprzedania. Oj, to jest naprawdę... Oj, i wyszedł. No cóż. Widzowie, ogólnie to wysiadło mi... E, wysiadła mi pamięć w komputerze, dlatego musiałem sobie posłuchać kilka filmów. No i teraz tam już e, sprzedałem kilka siana i siano to naprawdę bardzo opłacalna rzecz do sprzedawania. Jak widać, e, bardzo dużo tam daje. Kilka siana, sto dolarków już dostałem, dlatego mam już dużo. Dlatego warto sprzedać. No i dostaliśmy dwieście dolarków, tego po prostu. Set home wioska. I teraz sprawdzimy, czy jest, yy, czy ten, czy ten home działa. W razie czego, żeby... Wiadomo. I działa. Dlatego idziemy na spawna. Ok, idziemy kupić yy, naszą działkę. Myślę, że kupimy tą największą, bo ogólnie to dwieście siedemdziesiąt pięć. Kupimy tą drugą w sumie, bo to tamta to też druga jest duża. Dlatego musimy zakupić. Mam te osiem i kupujemy działkę trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Mam nadzieję, że ona nie zadziała. Mam nadzieję, że ona zadziała, bo jeśli nie, no to będzie problem.
Okej. Mamy działkę trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Chodźmy mniej więcej na środek tej wioski. I tam postawimy... Tutaj jest środek wioski. Pium. Okej, jest, działa. Mamy swoją własną działkę. O, już tam się pokazało nawet, że liczba działek jeden, więc dam plus. No chyba jednego brakło, no idealnie po prostu. Ale cóż, kupi się tego jednego. I mamy zabudowaną całą naszą wioskę.
Wiem, że zmarnowałem dużo pieniędzy, ale za to wiadomo, gdzie są granice.
Pięknie. Teraz możemy robić tutaj i zarabiać więcej pieniędzy oczywiście.
Skoro postawiłem swoją pierwszą działkę, trzeba było pomyśleć o zarobku. Długo się nad tym zastanawiałem, ostatecznie wpadłem na pomysł. Farma golemów. Od razu zacząłem przeszukiwać internet w poszukiwaniu poradnika. Oczywiście nie będę wam pokazywać całego klipu zbudowania tej farmy, ponieważ zajęło to z dwie godziny. Ja robię to po prostu za powoli. Jednakże mogę wam powiedzieć, że trochę pieniędzy na to potrzebowałem i musiałem trochę zarobić. Dlatego zajęło to jeszcze dłużej. Największym problemem było wypchanie villagerów do farmy, ponieważ nie chcieli wejść do łódki i w dodatku teren nie był płaski. Dlatego musiałem ciągle coś dobudowywać, żeby dało się ich przedostać.
Okej, zobaczmy, udało się. W końcu. Tyle nam to zajęło. I zobaczmy, czy wpada lód. Tylko... Wpada lód. Wszystko działa. Wszystko działa. Udało się, teraz tu będzie wpadać lód. Pijarka. Znaczy golemiarka prędzej. A ty golemie to co? Mam? Chcesz, żebym cię zabił, rozumiem. Teraz brakuje nam wody. Przydałoby nam się. Po ile można tutaj to sprzedać? Po cztery dolary, dlatego sklep... S-, nie. Aha, sell. Sprzedamy po dziesięć dolarów.
Obok dobudowałem jeszcze farmę i zacząłem awczyć. Po jakimś czasie postanowiłem, że już koniec i zobaczymy, ile zdobędę z tego pieniędzy. Widzowie, ostateczny moment. Nawet nie wiem, jak crafting to zrobić. Craftujemy miecz. Nigdy nie miałem miecza w życiu. W sensie no. Dlatego ostatnie plony zbieramy. Posadzimy jeszcze raz. Niech rośnie, może ktoś tu kiedyś przyjdzie i zwiedzi. Oczywiście zaraz tu jeszcze kup-, dokupimy działkę przed tym, jak e, wszystko sprzedamy. Albo potem, o, żeby wiedzieć było, ile kasy było całej. Okej. Tyle mamy. Jeszcze przydałoby się trochę wziąć drewna i to do-, nawet dość dużo trzeba, przydałoby się dużo drewna. Oj, żeby tyle skrzynek skraftować, to... I sprzedaj. To, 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 to. I trzy, dwa, jeden, start! Okej. Mamy razem około pięćset złotych. To się dołączył. Mało to daje, dlatego osiem. I mamy pięćset dolarów, które idziemy na spawna i wydajemy je na, na działkę. Aha. O kurde, dobre, jest to nagrywane, to jest nagrywane, to jest nagrywane. Dobra, szykuję komendę, szykuję komendę.
Uwaga. Okej. Chwila, ja mam mopa? Nie. To czemu mi wyskoczyło tutaj, że file The Gravity Simulator? Zaczyna się, uwaga, uwaga! Wiecie, co to oznacza? pięćdziesiąt. O nie! Mamy działkę na szesnaście. Dobra! Po co? <laughs> Udajemy takiego niewinnego, że nic nie wiemy o tym. No tak. Bo ten serwer jest fajny, wiadomo czemu. Okej, zbanowany. Wyłączamy serwer. Czekamy. Ładnie. Bierzemy nową kopię zapasową, odblokowujemy tą.
Czy opłacało mi się tyle grać na ajscube specjalnie po to, żeby osiągnąć pięćset dolarów? Nie sądzę. No ale jednak zabawa była, fajnie się przy tym bawiłem. I w ogóle. Zapraszam na mój serwer, jeśli chcecie dołączyć, to proszę I P. A jeśli chcecie zobaczyć działkę z mojego odcinka, to napiszcie tą oto komendę. Dziękuję za oglądanie.